Myślałam, że po Priestie już nic mnie nie zaskoczy, ale wtedy przyszła nawiedzona wagina. To ciąg słów, których nigdy nie spodziewałam się, że użyję w jednym zdaniu. Zacznijmy od tego, że ja nie wygrzebałam tej książki z czeluści internetu, tylko dowiedziałam się o niej z TikToka Literoliwki, także zostawiam Wam link do jej TikToka w opisie. Nie wiem, czy dziękować Oliwii, czy nie, ale robię teraz na podstawie tego odcinek, więc I guess dzięki. W opisie znajdziecie też link do przedsprzedaży mojej debiutanckiej książki Miles in the Sky. Możecie ją kupić na stronie wydawnictwa White Raven, tam jest opcja również z moim podpisem, albo na Empiku. Premiera piątego lipca. Z góry dziękuję za wsparcie. No ale tak, tytuł Nawiedzona wagina to nie jest clickbait, naprawdę ta książka opowiada o nawiedzonej waginie. Bardzo zaciekawiło mnie to, dlatego że tej książki nie da się dosłownie nigdzie kupić w papierze. Ona została wydrukowana w jakimś ograniczonym nakładzie i można ją kupić tylko jako e-book. Ja za te sto czternaście stron zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych. Niesamowita inwestycja. Jakby ktoś z Was chciał za to poświęcenie postawić mi kawusię, to link jest w opisie. Ale ja żebram na tych moich widzów. Tu książkę kupcie, tu kawę stawiajcie. Nie no, co jeszcze? Ale ja w tym filmie też ogłoszę, kto, do kogo leci książka Priest z poprzedniego filmu, tam był konkurs. W momencie nagrywania tego filmu jeszcze nie wiem, kto jest zwycięzcą, dogram się później, ale, ale żeby nie było, że ja tylko żebram, ja też coś rozdaję, ok? Proszę mnie nie kancelować. Do rzeczy. Nawiedzona wagina to jest książka z gatunku literackiego, który w zamyśle ma tworzyć dziwne książki. To się nazywa bizarro fiction. No i właśnie o to chodzi. To jest, współcześnie powstał taki nurt o książkach jakiejś tam fantasy czy coś, ale które są takie totalnie dziwne, abstrakcyjne. Więc jeśli spojrzymy na to w ten sposób, to tą książkę trzeba by oceniać tylko na podstawie tego, czy ona jest dobra technicznie, czy jest ciekawa i tak dalej. Nie powinniśmy się dziwić tym, że jest taka absurdalna. Ale to jest moje pierwsze spotkanie z tym gatunkiem, więc ja mimo wszystko się dziwię. Najpierw Wam opowiem szczegółowe streszczenie, co się dzieje w tej książce i myślę, że tutaj gdzieś umieszczę informację o tym, gdzie się to streszczenie kończy, w razie by ktoś nie chciał takich spoilerów. Jest to historia dwójki ludzi, Steve'a i Stacy. To jest para zaręczona, kochają się, wszystko jest super, ale mają jeden problem, czyli nie za bardzo chcą zbliżeń łóżkowych. Dlatego, że Steve'owi przeszkadza to, że z waginy jego partnerki dochodzą jakieś dziwne odgłosy. Tutaj też dochodzą dziwne odgłosy, ale obiecuję, że to z zewnątrz. No i początkowo to w ogóle Steve nie domyśla się, o co chodzi z tymi odgłosami. Budzą go w środku nocy, on myśli, że to od sąsiada czy coś, no ale w końcu się orientuje, o co chodzi i tam e, Stacy opowiada mu, jak to było dawniej. Ona miała ten problem od zawsze. Już jak miała sześć lat, to z jej pochwy wypełzła jej przyjaciółka i ona była pewna, że to sobie wymyśliła, że to była jej wymyślona przyjaciółka z dzieciństwa. No ale nie. Na studiach Stacy robiła ogromną furorę tą swoją przypadłością. Ludzie jej normalnie płacili za to, żeby móc przyłożyć tam głowę i posłuchać, co się dzieje w jej No, ale potem poszła plotka na kampusie, że to wszystko jest ściema i że ona tylko chce od nich kasy, a Stacy zorientowała się, że niektórzy to po prostu chcą się o nią poocierać głową i, i za to jej płacą. Podczas zbliżenia Stacy i Steve'a dochodzi do takiej sytuacji, że z niej wychodzi szkielet. Znaczy oni go tak trochę na siłę wyciągają, tego szkieleta. I wtedy Stacy wpada na świetny pomysł, prosi albo raczej wymusza na Steve'ie, żeby wszedł w nią, o to nabiera nowego znaczenia, żeby wszedł do jej środka i żeby zgłębił ten świat, dowiedział się, o co chodzi. No bo skoro szkielet wielkości człowieka się tam zmieścił, wyszedł stamtąd, to znaczy, że człowiek normalnego rozmiaru prawdopodobnie też się tam może zmieścić. To brzmi jak świetny pomysł. Steve początkowo nie chce, ale on, ona go tak nagabuje, że w końcu się zgadza. No i tam się w nią zagłębia, to jest bardzo szczegółowo opisane, jak ona się samą siebie zadowala, żeby się zrobił poślizg i kiedy szczytuje, to jego to tak wypycha tam, że zlatuje z tego czterometrowego czy ileś klifu. To jest ważne, no bo potem nie będzie miał jak wrócić, no bo ona go tam wypchnęła tym swoim uniesieniem, a potem będzie musiał jakoś, no jakoś wrócić z powrotem, prawda? Idzie tam, do tej, w jej, w jej wnętrzu jest i okazuje się, że to jest w ogóle jakiś portal do innego świata. Normalnie jacy, jakieś stworzenia urządziły sobie wioskę w waginie Stacy. Jest tam dom jakiś, są strzelby, on nawet spotyka jakąś postać, która wygląda trochę tak, jakby była z jakiegoś plastiku, jest gdzieniegdzie czerwona, jakaś lateksowa, nie wiadomo co. No ale Steve tam tylko się rozgląda mniej więcej, o co chodzi, no i wraca. I ta jego podróż powrotna to też jest niezła, jakąś drabinę sobie skombinował, ona się rozwala, więc on w to ciało Stacy wbija jakąś siekierę i topór i po niej się wspina, krew się leje, cuda na kiju, nieważne. On próbuje wrócić, a tam napotyka na przeszkodę, czyli dżinsy Stacy. No, no i ona go tam jeszcze bije po łapach, że przestań, przestań, nie wychodź. No ale w domu go wyciąga stamtąd, on jej opowiada, jak tam było i to nie zaspokaja e, ciekawości Stacy, tylko wręcz przeciwnie. Na drugi dzień, czy tam nie wiem jaki tam jest czas, kiedyś tam ta dziewczyna wraca z pracy i ma ze sobą cały ekwipunek. Nakupiła różnych rzeczy i mówi do Steve'a tak: słuchaj, musisz tam wrócić z powrotem, musisz zgłębić ten świat, zwalczyć te potwory, zobaczyć co i jak. I kupiła mu między innymi mikrofa... Co? Krótkofalówkę do porozumiewania się z nią, żeby jej na bieżąco mówił co i jak. Kupiła mu aparat, żeby robił zdjęcia temu wszystkiemu, co tam widzi. No i mówi, dawaj, właź z powrotem. No i on się zgadza. Steve faktycznie chodzi sobie wewnątrz tej waginy Stacy, zgłębia ten świat, robi zdjęcia, rozmawia z nią, chociaż są bardzo zakłócenia. Long story short, spotyka jednego z tych stworów, Figę. Okazuje się, że Figa to jest ta przyjaciółka Stacy, którą jej się wydawało, że ona sobie wymyśliła, ale nie jest prawdziwa. No i on tam trochę spędza czasu, zapoznaje się z rodziną Stacy, z Figi.
Ale jak przychodzi co do czego, że on mówi, że chce wrócić, no to oni go nie chcą wypuścić. I tam go zamykają w jakiejś jaskini, czy nie wiadomo co, i Figa mówi, że będzie się z nią bawił na wieczność. I on też się robi taki jak te, co mówię, że to są stwory, taki jakiś, tak jakby szkielet oddziela się od jego ciała, on się robi cały taki jakby z plastiku, niektóre miejsca ma czerwone na ciele, no jakieś takie dziwne rzeczy się tam dzieją. Chwila, ja to chyba źle opowiadam, bo w międzyczasie, bo on się tam jakby tak trochę zadomowił. On tam nawet sobie spędza czas i nawet nie jest tam tak źle. Nagle robi się trzęsienie ziemi, albo przynajmniej tak się wydaje. Jakieś wibracje wstrząsają całym tym światem i co się okazuje? Że Stacy właśnie uprawia seks z jakimś gościem. I co najlepsze, bez zabezpieczenia. I Steve jest wściekły, bo mówi, ja z nią jestem tyle lat i nigdy się nie zgodziła bez zabezpieczeń, a tutaj z jakimś nie wiadomo w ogóle kim, nie wiadomo kto to jest. Ale co się dzieje, słuchajcie? Krainę zalewa białe, wiadomo co. Wszystko się potem robi różowe. Okazuje się, że przez tą jedną sytuację, przez to jedno zbliżenie z jakimś randomem w barze, Stacy zostaje zapłodniona. I portal wrócenia do normalnego świata zamyka się na dziewięć miesięcy. Nie ma już odwrotu. Nara. Więc Steve tam utknął, ale tak w sumie trochę przez to, że Stacy go zdradziła, no to on idzie i on robi to samo z Figą. I Figa też zachodzi w ciążę. Kto by się spodziewał. Po jakimś czasie Steve znajduje z powrotem tą krótkofalówkę, bo on ją tam zgubił w międzyczasie i próbuje się porozumieć ze Stacy. Ona tam płacze mu do tego telefonu, no nie do telefonu, do krótkofalówki. Mówi, że myślała, że on nie żyje, że coś tam, że albo że się zakochał w tej Fidze raczej chyba. No nie wiem, coś tam mu mówi i wyznaje mu, że no faktycznie ona pamiętała Figę jako swoją przyjaciółkę i że Figa nieraz do niej tam miauczała, że jest samotna w tej jej... I ta Stacy chciała jej wysłać kogoś do towarzystwa i dlatego wysłała tam Steve'a. Ale jak ta Figa tak ciągle jej miauczała, to tak jak odkąd Steve tam po, polazł, to te wszystkie dźwięki ucichły, więc Stacy uznała, że chyba się w sobie zakochali i była o to bardzo zła. Więc uznała, że zrobi taką zemstę, że prześpi się z randomowym gościem, żeby po prostu jego nasienie ich zalało i żeby oni się w nim utopili. Tak. No i tam mówi do Steve'a, żeby wrócił, ale on mówi, nie no, ja mam tu rodzinę, nara, więc w sumie to historia kończy się tak. Historia zaczyna się Steve'em i Stacy, a kończy się Steve'em i Figą. I jak mam być szczera, to jak tylko zaczęłam ją czytać, to przez pierwsze x stron, dość długo, miałam taki niepokój, tak jakby mi się gardło ściskało, jak to czytałam. Nie wiem, czy to normalne, że to wywołuje takie emocje, ale ja mam w sumie nerwicę, więc to nawet niewiele potrzeba, żeby takie coś we mnie wywołać.
Czułam się bardzo źle i dziwnie, tak jakbym robiła coś nieodpowiedniego, że czytam taką historię. Cała książka rozpoczyna się bardzo porywającym pierwszym zdaniem. Bałem się uprawiać seks ze Stacy, od kiedy odkryłem, że jej pochwa jest nawiedzona. No, od pierwszego zdania zdecydowanie tutaj trzyma w napięciu. Ten gatunek jest mi kompletnie obcy i uważam, że obcy już pozostanie. Zdecydowanie nie dla mnie. To jest książka, której nie da się z niczym porównać. Tak obiektywnie rzecz ujmując, to to jest dobrze napisana historia. No widać, że ktoś się, autor, przepraszam, nie pamiętam nazwiska, zna się na rzeczy, wie co robi, ale to trzeba taki gatunek po prostu lubić. Mimo całego absurdu tej historii, to ona nie jest jakaś taka kiczowata, że byle jak napisana, tylko no ten ciąg zdarzeń ma sens. Jak was ciekawi, to mimo wszystko możecie sobie przeczytać, bo jest tam jeszcze dużo takich smaczków, o których ja tutaj nie powiedziałam w tym spoilerowym streszczeniu, które na pewno was zdziwią. Jeśli mam powiedzieć coś takiego szczerze pozytywnego, to jest to fakt, że nie było tam żadnych zbędnych opisów, nie było tam jakiegoś y, szczegółowego zobrazowania, jak wygląda ta kraina wewnątrz Stacy, tylko prosto z mostu wszystko, nie? Od razu przechodzimy do sceny, oni tam trochę gadają, w większości jest ta akcja, no to to było fajne, no bo cały czas się coś działo i dzięki temu też tak nie czuję, że zmarnowałam czas czytając tą książkę, bo to ogarnęłam w jedno popołudnie, co nie? No mówię, to sto czternaście stron. Czy dobrze się bawiłam czytając tą książkę? Nie. Czy poleciłabym ją przyjaciółce? Nie. Czy poleciłabym ją wam? Nie. Czy będę się przyznawać do tego, że ją przeczytałam? Nie. Chciałam mieć otwartą głowę na różne rodzaje literatury, ale już wiem, że bizarro fiction zdecydowanie nie jest dla mnie. Ale no widzicie, ja to wszystko opowiadam z uśmiechem na ustach, no bo mam świadomość tego, że ten gatunek mia, ma taki zamysł. On ma szokować, on ma być absurdalny, on ma sprawiać, że siedzicie, myślicie, co ja czytam. Więc to jest zupełnie inny case niż na przykład Credence czy Priest, którzy widzieli coś szokującego, nie wiem, dla celów marketingowych, I guess, żeby jakoś tak zaciekawić tą historią. To jest zupełnie inny case, więc kiedy można się oburzać, że na przykład wujek i jego synowie robią to z jedną laską, tak nie można się oburzać tym, że laska ma w waginie magiczną krainę. To tyle ode mnie. Przypominam o przedsprzedaży M I T S w opisie, a teraz oddaję głos Kamili z przyszłości, która komuś z Was chce podarować Priesta.
Hej, Zocha z przyszłości z dużo gorszą jakością dźwięku, ale to nic, bo tylko na chwilę poinformować, że Priest razem z różnymi książkowymi dodatkami i niespodziankami leci do osoby, która napisała ten komentarz, także gratulacje. Jakbyś mogła napisać pod tym filmem komentarz ze swoim nickiem na Instagramie i wtedy przez Instagrama się zgadamy, tak będzie najlepiej. A Was wszystkich również zapraszam na Instagrama, szczególnie na kanał nadawczy, tam jest najwięcej najświeższych newsów i wszystkiego. I do następnego razu. Następny film szykuje się naprawdę mocny.